Dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym będziemy walczyć z Lucyferem. To oczywiście nie będzie nasz ostatni boss, ponieważ potem zagramy sobie w dodatek. Niemniej jest to ostatni boss podstawki. I muszę powiedzieć, że jakby nie patrzeć, to najłatwiejszy boss w całej grze. To brzmi dziwnie, ale myślę, że to prawda. Przynajmniej ja tak uważam. Najciekawszą rzeczą w Lucyferze jest to, że jest to boss, którego nie zobaczymy hmm, normalnymi oczami, tak jak poprzednich bossów. Musimy zmienić się w demona. I to jest obowiązkowe, znaczy to jest obowiązkowa przemiana, inaczej z nim nie wygramy. I też Lucyfer jest bossem, na którego trzeba mieć sposób, podobnie jak na potwora z bagien. Yy, po prostu trzeba znać odpowiednią kolejność działań, które musimy wykonać. Yy, no więc tak, yy, musimy zmienić się w demona, a więc zdobyć sześćdziesiąt sześć dusz. Jak je zdobędziemy? Yy, najpierw polecam wam pójść, znaczy dostajemy jakieś bronie i tym podobne, ale znalazłem lepszy sposób. Otóż najlepiej jest się ustawić właśnie tutaj. Idą, i idzie na nas wielu przezroczystych przeciwników. Po ich zabiciu automatycznie dostajemy duszę. Znaczy, nie ma tego pokazane. Tak naprawdę po-, powiedziałem, że trzeba zdobyć duszę, ale to tylko dlatego, że zabijamy tak jakby duszę. E, no i musimy mieć ich sześćdziesiąt sześć. Mm. To jest właściwie łatwiejszy sposób. Stoję sobie po prostu na wysepce i kolejno koszę ko-, przeciwników, którzy nie są mi w stanie nic zrobić. No i czekamy tak, aż będziemy mieli sześćdziesiąt sześć dusz zdobytych. Trochę się ględzą. No ale co poradzę. Ogólnie to są tu ci przezroczyści przeciwnicy, to są ci, którzy, ci, których już znamy. Tylko po prostu właśnie zabrano im materię, znaczy zabrano im ciało. Okej, powoli zbliżamy się do końca. Jeszcze dwanaście duchów nam zostało. Jeszcze dwa. Okej, i teraz walczymy z... Walczymy z Lucyferem. I teraz tak. Pierwszy jego atak, e, to meteory. I robimy to w ten sposób. Musimy, te meteory muszą go trafić. Co nie jest takie łatwe.
Jeden meteor przynajmniej musi go trafić. O właśnie tak. W momencie, kiedy go trafi, ten będzie chciał w nas uderzyć swoim, swoją szablą, którą właśnie chciał uderzyć, a my musimy ją odepchnąć. Właśnie to zrobiłem. I wiecie co? Wygrałem z tym bossem. Tak, Lucyfer już nie żyje. I powiem wam, że... Cholera. To było żałosne. Naprawdę. Aczkolwiek muszę przyznać, że <laughs> runda bardzo fajna. A, status uaktywnienia karty. Za, zabij Lucyfera. Fajnie ta runda się prezentuje. To jest jakby pole bitwy. Połączone pole bitwy. Jak widzicie, tutaj mamy, yy, tutaj mamy taki średniowieczny klimat. Tam dalej będziemy mieli atomowego grzyba, czyli to jest takie jakby połączenie wszystkich możliwych wojen. Tam z kolei mamy rakietę, tak dalej. E, teraz tak, gdzie była meta? Gdzie ona się podziała? Pamiętam, że to chyba było na jakimś... Był jakiś trakt taki kamienny i tam właśnie była meta. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że chcielibyście sobie zobaczyć coś lepszego, w sensie... No kurde, w końcu to Lucyfer, król piekieł, powinien mieć jakieś zajebiste moce i tym podobne, ale niestety w tej grze to się jednak ogranicza tylko do tego, że ro- robimy właśnie to, co robimy. I, i teraz tak, cholera, a ta, tam jest meta, okej, już widzę metę. Tylko że z tej odległości to ja nie przejdę, znaczy po prostu te okopy mi na to nie pozwalają. Najśmieszniejsze jest to, że, naj, że najdłużej, najwięcej czasu w walce z tym bossem mi zajmuje samo, samo znalezienie mety. No i idziemy do mety. Idziemy do niej. I zdobyliśmy kartę. Teraz obejrzymy sobie filmik.
Well done, Daniel. Well done.
Alastor, I, I thought I killed you.
Kill me? <laughs> You can't kill me up there. You simply sent me back here. We can, however, be destroyed down here. Well, I think he should have finished you off when he had the chance. But in the end, he was blinded by his infatuation with you. It got the best of him. <laughs> I knew it would. Well, you put up more of a fight than I thought you would. Absorbing those demon souls has given you a tremendous amount of strength. I think it might have clouded your judgment. <laughs> Welcome to hell.
I, I don't understand.
Of course you don't, you foolish human. We could have overthrown heaven ages ago, but Lucifer wasn't confident we were ready. He thought we needed more demons. He thought we lacked the strength necessary. He gave them too much credit and wasted too much time. He was weak. He was short-sighted, and he had to be removed from power. By the way, I'm not the only one who agrees with this. We all came here for Lucifer. You just happened to beat us to it. Although I didn't think you could destroy him. Regardless, had you not done it, we surely would have. I must admit I was shocked to see that you declined the offer into heaven. Ooh, bad decision.
When I'm finished here, I'll make my way back up there.
When you're finished here? <laughs> You'll never be finished here. Ooh, I'm going to torture you for eternity. I'm going to enjoy watching you scream with pain as I slowly gut you. Don't worry, you won't feel much.
Bring it on!
Okej, mamy koniec gry. E, podstawki. No i dodatek właśnie będzie dotyczyć e, tego, że będziemy próbowali zabić, tym razem już na pewno zabić A- Alastora, a nie odesłać go z powrotem. No i cóż, walka z Lucyferem nadal mnie, mnie to zastanawia.
Może pomijmy na- napisy końcowe, z tego względu, że w podstawce też one będą i tak naprawdę mm, wtedy będziemy się mogli im przyjrzeć. A póki co żegnam się z wami i następny let's play będzie już z dodatku.